Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jesteśmy oczywiście na Box PvP, chyba na najmocniejszym evencie na całym serwerze. Ja sobie zmienię sektor, bo dopiero byłem na trójce i było tam strasznie dużo ludzi, więc sobie po prostu zmienimy sektor. Właśnie event wystartował i nawet nie można wejść tutaj na ten event. Dobra widzowie, jak zobaczcie, event jest przemocarny, ale tutaj w najgorszej skrzyni nie można trafić żadnych fajnych przedmiotów, ale już tutaj zaczynają się naprawdę ciekawe przedmioty, no i jak widzicie, jest naprawdę mocno, a tutaj można nawet w czerwonej pisance trafić złotą czaszkę. Dobra widzowie, a więc my wychodzimy za eventową i zobaczymy, czy w ogóle ten event jest opłacalny i czy fajnie zabija się tutaj tych ludzi. Ja sobie tylko lekko ściszę to Minecrafta, strasznie mi tutaj to dudni i dobra, i możemy się chyba w końcu pobić. Dobra widzowie, ja tutaj zgarnąłem moich dwóch sojuszników z klanu i lecimy po prostu z nimi dropować, lecimy tam dalej na mapę, weźmiemy sobie jakieś tutaj oczywiście eventówki leczące, latamy za tymi graczami, szukamy tu jakichś ciekawych miejsc, gdzie można sobie oczywiście zarabiać, zniszczymy sobie oczywiście te marchewy, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Tutaj jest jakiś w ogóle gościu, który sobie oddaje, ale on tam skacze na dół. Dobra widzowie, jest nas tutaj naprawdę bardzo dużo od naszych sojuszników, patrzcie, to jest cały mój klan praktycznie i my się tutaj bijemy z tymi typami i gościu sobie jakiś ledwo co wyrabia, już sobie go raczej zabijamy, typ się nie wie, co się dzieje, użył sobie w ogóle ile eventówek, że to hit. Jakiś gość w ogóle skoczył sobie tutaj na dół, ja wskakuję tutaj za nim, wziąłem go sobie na kozę i sobie go zabijamy pewnie, on raczej od nas powinien oddać, nie jest jakiś mocny i uwaga, uwaga, zjemy sobie koksika, żeby być safe i zobaczymy, czy ile on tutaj będzie miał marchewek, oby jak najwięcej. Chcemy go sobie oczywiście od razu zabić, on już sobie tutaj oddaje i uwaga, uwaga. Ja widzę, ja już go zabijam, mu tutaj lecą totemiki, patrzcie, uwaga, ostatnie hity wchodzą i uwaga, zabiję go sobie, teraz tutaj zostali ostatni tutaj rywale, jest luzik, oni używają na nas jakieś efekty, milion eventówek, my sobie też dajemy radę, tutaj popadali od naszego klanu, więc jest zarąbiście. Jak widzicie, event jest zarąbisty i jest naprawdę bardzo łatwo zarobić, a itemy w tym evencie to są najlepsze na całym serwerze. W ogóle jaka jest piękna mapa, tego się bym nie spodziewał. Tutaj można pszczółka, jest to idealna z lokalizacji, do których można się udać w trakcie eventu Król Wzgórza. Okej, czyli tutaj jest jakiś event, ale nas to nie obchodzi. Tam jest jakiś jajownie, chyba trzeba sobie przestrzelić, czy coś takiego, albo je skopać, nie wiem. Ja widzę, spotkaliśmy rywala z klanu SWOT, widzowie, co najlepsze, więc go trzeba zabić. On jest z klanu SWOT, więc go musimy po prostu zabić. Ja sobie po prostu, no nie wybaczę tego, jak go nie zabiję, więc po prostu musimy go zabić. Najlepiej jakby mu jeszcze jakieś części popadały, dlatego daliśmy mu trident. Musimy go odstrzelić, mam nadzieję, że ma dużo marchewek, żeby nam tutaj oczywiście wszystkie dało. Tylko uwaga, on sobie na razie je koksy, ale on może zaraz nie wyrobić. Dobra, widzę, ten ziomek mi ucieka, co najlepsze na widok. Ja sobie z niego strzelam pokebolem, ale coś mi nie wyszło. On sobie będzie chciał pewnie lognąć, bo on jest tragiczny i to każdy wie. Ale zabijamy sobie tutaj jakiś innych ziutków. A, to jest ziomek z mojego klanu.
Więc zabijamy sobie tego typa. Ja może bym zagrał inaczej i mu po prostu zaraz użył lodowej, bo to byłoby po prostu prostsze. Po prostu pyk, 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 bijecie się, zaraz używamy lodowej i tyle. Patrzcie, widzę, ten gościu ma w ogóle jakiś ten dziwny w drugiej, ten lizak z starszego update'u, ale zabiliśmy go sobie, dostaliśmy chyba 0 marchewek z niego, więc lecimy dalej. Ja widzę, ja zabiłem kolejnego gościa i dostałem smoczy odłamek, ale nie dostałem, widzowie, żadnej marchewki. Mi najbardziej zależy na tych marchewkach, a w ogóle ich praktycznie nie dostaję. Dobra, widzę, co najgorsze jest to, że ja nie wiem, z czego leci najwięcej tych marchewek. O, w ogóle ze skopania marchewki mi dropły dwie, więc zarobi się. Jest tutaj jeszcze jakiś Steve'ek, który mi zabił tą owieczkę. On nie ma rangi, a jak on ma, widzowie, dużo marchewek, no to mamy fajnego free killka, widzę, więc zarąbiście. Tylko teraz trzeba go zabić, co będzie wyzwaniem, ale próbujemy. Event jest, widzę, bardzo ciężki, a szczególnie dlatego, że jest to dopiero początek eventu. Jest mega ciężko sobie tutaj nafarmić, bo każdy jeszcze i się na mnie poci i w ogóle ja mam mega ciężko, żeby to nafarmić, bo ja mam najgorsze to, że taki straszny fokus od graczy. Ja widzę nieźle, sfokusowałem sobie jakiegoś jednego gracza, odpaliłem sobie różdżkę wiedźmy Speeda 2, teraz mam już tylko Speeda 1, ale i tak go gonimy. Mu teraz pewnie poleci zaraz totemik, bo on nie wie, co się dzieje, on jest cieniakiem, nie ma tutaj żadnej rangi takiej mega dobrej, ma tylko stara, chce dać na kimś kozę, no i dostaliśmy z nią bardzo dużo tych marchewek, których mamy już 15, a chcemy ich mieć jak najwięcej. Dobra, widzę, wskoczyłem na górę jakiegoś jaja i biję się z jakimś tutaj michuta, więc po prostu lejemy go. Może on coś ciekawego ma, też nie ma żadnej rangi boss ani nic, więc zabijamy go sobie i dostaliśmy z nią 3 marchewki. Widzę, że najbardziej opłacalne jest zabijanie tych graczy, więc wystarczy sobie zainwestować w jakieś itemki i wystarczy zabijać sobie tych Steve'ów i z nich leci naprawdę sporo siana. Patrzcie, ile tutaj tych kwiatków się zrespiło, nikt tego nie kopie, a ja sobie po prostu przelatuję, wszystko rozkopuję, zabijam owieczkę i już mamy 24 marchewki. Dobra, widzę, ja gonię jakiegoś typa w locie, patrzcie jaka akcja w ogóle, już go sobie zabijamy, gościu nie wie, co się dzieje, zaraz tego chyba, że najwyżej wezmę na kozę, jak mi ktoś go będzie chciał podebrać. Już go sobie zabijamy, mu lecą tam totemiki, biorę go sobie na kozę, jak tak, no i go sobie zabijamy, on nie wie, co się dzieje, mamy już 27 marchewek. Ej, dobra, ja myślałem, że ten event jest ciężki, a my o tako sobie po prostu farmimy, wystarczy chodzić, zbierać to tutaj jakimś Nemosie w ogóle, o co tutaj chodzi, o co to jest w ogóle, co jakieś dziwne, jakaś kopalnia. Widzowie, ogólnie event jest fajny z powodów nagród oczywiście w tych skrzynkach, dlatego głównie tutaj farmię na evencie i będę pewnie tutaj naprawdę dużo siedział, bo jak można trafić takie dobre eventówki, albo na przykład złotą czaszkę, no to na pewno będę siedział i tutaj dużo farmił. Tutaj zabiłem w ogóle sobie zombiaka. O, co on ode mnie chce? Co to ode mnie chcesz? Widz mi dał marchewkę na odcinku, za co bardzo dziękuję tutaj widzu. No i co? Lecimy sobie zabijać tutaj szkieletorki. Wydaje, że bardziej się opłaca chodzić tutaj na spokojnie też tak i farmić. Jak się trafi jakaś jedna osoba, to zabijacie. Tutaj się respią te szkieletory, nie jakieś szkieletory i sobie po prostu farmicie. Dobra, widzę, ja zabijam sobie jakiegoś tutaj gagacka, on ode mnie ucieka, spróbujemy sobie go zabić. On ma rangę star, więc ma chyba 50% szans tylko na oddanie itemów, więc go trzeba odstrzelić. Knokamy jakiegoś widza, lata za mną i pokazuje sojusz, więc Też tutaj mu pokazuję, tutaj kolejny jakiś za mną lata, więc mu pokazuję sojusz, tylko on mnie bije coś po plecach. Dobra, ja widzę, coś czuję, że ten top 1 masno odda widzowie po pierwszej lodowej, więc spróbujemy po prostu. Tylko wezmę sobie wchłaniacz serc, damy mu go od razu. On będzie pewnie w szoku, nie będzie wiedział, co się tutaj dzieje. I uwaga, uwaga, zaraz damy mu jeszcze lodową. Dobra, widzę, ten top 1 masno od nas ucieka. Nie trafiłem go jeszcze pokebolem, co najgorsze, ale myślę, jak go możemy sobie szybko złapać. Po prostu lecimy za nim szybciutko, po prostu pyk, pyk, pyk. Tutaj my mamy speeda 1, on tego nie ma, bo on nie ma oczywiście gwiezdnego napierśnika. Już go mamy przy sobie, no i będziemy go po prostu cały czas tutaj łapali. On pewnie będzie chciał nas knokać, więc to będzie pewnie trochę ryzykowne. I fajne to jest tutaj na knokanie takie, można sobie tutaj się pobić na dole, więc to jest bardzo spoko. Sknokaliśmy go sobie właśnie w taki sposób na dół, pewnie mu damy teraz lodową, on padnie, tylko on musi zacząć jeść koksa. Uwaga, daje lodową, no i jak zwykle się wywalił. Wykopałem taki mały kwadrat, no i jak widzicie, żadnych marchewek nie ostałem. Mam 32, czyli tyle co miałem i nic tutaj nie poleciało, więc tego widzę piasku nie opłaca się kopać, bardziej zabijać graczy i kurde te kurczaki sobie zabijać i te kwiatki zbierać i kopać honeycomby, to się najbardziej opłaca. Wchodzicie CA2 sobie, warp event albo CA1, CA3, jak wolicie mocniejsze hity, tam się łatwiej zabija, no i lecicie sobie i oczywiście dominacja sama przychodzi. Teraz widzę, też sobie nie kopałem za dużo tych honeycombów, ale no nie no, przyjdzie do mnie jakiś Steve'ek i mnie zacznie nawalać, no nie ma co, po prostu przyjdź do mnie i mnie zacznij nawalać tym swoim tragicznym mieczykiem. Używam sobie wszystkie możliwe eventówki, bo ja mam po prostu to, no dość, mam to totalnie dość, ja mam po prostu dość takich typów, co podchodzą i próbują się dowartościować, hitając idola. Mnie to tak denerwuje, jeszcze przyjdzie z kolegą mnie bić. Dobra, widzę, ja już sobie go pewnie zabiję, on ma diaksowego seta, on ma strasznie dużo knoka, ale on powinien na nas paść, tylko no bije mnie jakiś ziutek po plecach, ale ja mam w sumie pomysł, on dał na nas kozę, chciałem zrobić to samo, ale zobaczcie, on się wywala, on jest cieniutki, więc już sobie właśnie zabiliśmy tego gracza. No i co, widzę, ja wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało, no i co, widzimy się w następnym, elo!